Dzień dobry Pani Kasiu, niezwykle miło Panią widzieć. Na samym początku gratulacje, 10 lat programu Nasz Nowy Dom. Jak będzie Pani wspominała ten czas na planie?
To piękny czas. Piękny nie tylko ze względu na to, że lubię to, co robię, ale także piękny ze względu na ilość wyremontowanych domów. Prawie 300. W tej chwili nagrywamy kolejne programy, no i już będzie 300.
Będzie nowy sezon w ramówce wiosennej. Jaki on będzie?
Trudny.
Dlaczego?
Trudny dlatego, że zawsze najtrudniejsze są te materiały, które nagrywamy zimą, bo nasza ekipa jest bardzo doświadczana przez deszcz, wiatr. W tym roku niby mrozów jeszcze takich wielkich nie było, ale te deszcze, te śniegi, które nagle się pojawiły, no, bardzo nam przeszkadzają. Ale trudne też ze względu na to, że mamy bardzo dużo historii trudnych właśnie. Historii, bo tak naprawdę najważniejsze w tym programie są rodziny i ich historie. Sama budowa oczywiście jest jakimś atutem i jest jakąś sprawą, która przyciąga widzów, ale dużo bardziej rzeczywiście historia rodziny. I w tym sezonie bardzo dużo jest takich rodzin, które nie miałyby najmniejszej szansy, gdyby nie Polsat i gdyby nie program Nasz Nowy Dom. Nie miałyby szansy na nowe życie, na nowe otwarcie. To są dzieciaki, które tak naprawdę nigdy w życiu nigdzie nie były. Dzięki Polsatowi jadą na swoje pierwsze w życiu wakacje. I historie, które oczywiście kończą się happy endem, bo te domy wszystkie remontujemy i wracają do domów. Ale mogło być inaczej, mogłoby być inaczej. Natomiast jeszcze będzie trochę niespodzianek. Na przykład jedną z nich będzie to, że odwiedzę rodziny, którym wiele lat temu remontowaliśmy domy. I tu się zdziwicie, ale nic nie mogę zdradzić. <laughs>
Program jest na antenie 10 lat, a niektórzy w dalszym ciągu nie mogą uwierzyć, jak to się dzieje, że w ciągu 5 dni są Państwo w stanie wyremontować dom, który nie był w najlepszym stanie. Ile godzin na planie jest ekipa remontowa? Oni pracują w ciągu dnia, w ciągu nocy, czy są dwie ekipy? Jak to wygląda od takiej strony technicznej?
Jeżeli ta praca idzie w miarę sprawnie, to po 10-12 godzinach idą się przespać. Jeżeli jest taka potrzeba, to część chłopaków zostaje. Na ostatnią noc zostaje razem z montażystami, którzy montują sprzęt, 3-4 chłopaków, którzy pomagają jeszcze te wykończeniowe rzeczy robić, bo tu trzeba kołek wbić, tu obrazek powiesić i tak dalej, i tak dalej. I oni w ogóle nie śpią. Oni cały dzień pracują, nie śpią i dopiero nad ranem wracają do domu. Właściwie wracają wtedy, kiedy ja przyjeżdżam, żeby już przywozić rodzinę I żeby im pokazać dom. Ale rzeczywiście no te 12 godzin to jest taki standard, a jest czasem i 15. Także te 5 dni to jest takie ogromne spięcie dla ekipy, zwłaszcza budowlanej, ale też filmowej, bo my oczywiście, no jakby widzowie znają naszych architektów, znają mnie, znają naszych budowlańców, szefów ekipy, ale też nie wspominamy, a ja chciałabym jednak, żebyśmy wspomnieli o ekipie filmowej, bo my jesteśmy podzieleni na dwie ekipy, jedynka i dwójka, i jedynka pracuje ze mną, czyli jakby robi więcej takich obrazków, których jest dużo w programie, towarzyszy rodzinie, ale jest tak zwana dwójka i ta dwójka jej się należą też wielkie, wielkie podziękowania, ponieważ oni całymi dniami razem z ekipą budowlaną są na budowie. Oni robią te wszystkie materiały budowlane, wyglądają dokładnie jak nasi robotnicy, <laughs> bo są cali w kurzu, w gruzie i tak dalej, ale wiedzą już, co robić, wiedzą, gdzie wejść, są przy rozbijaniu ścian, przy stawianiu, więc są najlepszymi, najlepszymi kolegami naszych kolegów budowlańców, więc to jest, zgraliśmy się, jesteśmy taką jedną wielką rodziną. Ja się zawsze śmieję do moich kolegów, mówię, słuchajcie, tak naprawdę to my więcej czasu ze sobą na planie spędzamy niż z naszymi rodzinami. No tak niestety jest, ale 10 lat ważnych.
Plac budowy niektórzy porównują do placu wojny. Czy zdarzyło się kilka wypadków? No bo jednak są ściany kute, spadają różne rzeczy. Czy był jakiś taki wypadek robotnika na planie? Słyszała pani o czymś takim?
BHP, nie mogę nic powiedzieć.
Tajemnica służbowa, można powiedzieć.
<laughs> Nie, poważnych wypadków nie było. No, są drobne skaleczenia i tak dalej, ale mamy, rzeczywiście przechodziliśmy wszyscy taki przyspieszony kurs BHP. Musimy wiedzieć, jak się zachowywać. Nie wolno nam wchodzić, na przykład my, cywile, nie możemy wchodzić wtedy, kiedy są burzone ściany. Ekipa filmowa jest przeszkolona. Także to samo jest z dachem. Nie wiem, czy zauważył pan, że nasi koledzy, którzy pracują na dachu, zawsze mają uprząż.
Mhm.
Pilnujemy tego, walczymy z nimi, bo oni, no to jest trochę taka rutyna zawodowa, prawda? Każdy z nas tę rutynę ma. I długo próbowaliśmy im wytłumaczyć, że naprawdę nie stosujemy rutyny, tylko zakładamy szelki i wchodzimy na dach z asekuracją, bo 1000 razy się udało, a 1001 może się nie udać, więc to jest ważne. Zresztą widzowie nam bardzo na to też zwracają uwagę. Patrzą, przyglądają się, czy te przepisy BHP są stosowane. Są. <laughs>
Super. Na różnych kanałach Polsatu są emitowane odcinki z początków, ze środka i tam trochę więcej brała pani udziału w tym remoncie, czyli na przykład czasem zdarzało się pani burzyć ścianę, a teraz to się coraz rzadziej zdarza. Dlaczego? Czym to jest spowodowane?
Po pierwsze jestem starsza już, <laughs> a starszej pani nie wypada.
Mhm.
Nie, to jest raczej powodowane tym, że trochę zmieniliśmy pomysł na Znaczy, coś w programie zawsze trzeba zmieniać. Ja myślę, że widzowie, ja naprawdę się w to angażowałam i uczyłam się wielu rzeczy, ale myślę, że część widzów jakby nie wierzyła w to, że ja to naprawdę robię, ale robiłam.
Mhm.
Lubię takie prace ręczne i to mi sprawia dużą przyjemność. A poza tym myślę, że też no to już się trochę ograło, opatrzyło. Też warto zmieniać różne rzeczy w programie. Program po 10 latach robi się w pewnym momencie przewidywalny, prawda? I warto widza czasem zaskoczyć, zrobić co innego. Ja w tej chwili dużo więcej z ludźmi rozmawiam, z rodzinami, jakby troszkę bardziej tak idę w kierunku, jak ja się śmieję, swojego wykształcenia. Jestem pedagogiem z wykształcenia, więc mogę te swoje jakieś tam umiejętności, których nabyłam sporo na studiach, wykorzystać. I myślę, że trzeba po prostu też szukać nowych otwarć, nowych pomysłów na ten program, no bo to 10 lat dużo, to jest dużo.